Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale Scrap Artelier. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować mój najnowszy album, świeżutki, dzisiaj skończony, z kolekcji też nowiutkiej, <laughs> jeszcze prawie ciepłej Sea Dream ze Stamperii. Naprawdę kolekcja jest przepiękna, przeromantyczna. Pracowało mi się z nią naprawdę super. Album, jak widzicie, do małych nie należy. Album jest na kartki A cztery, czyli na dwadzieścia dziewięć i pół na dwadzieścia jeden, osiem centymetrów grzbiet. Przy czym album zawiera trzy karty, bardzo, bardzo rozbudowane, zawiera kilka też dość pojemnych folderów na zdjęcia. Zobaczcie, są, jest bindowany metodą Hidden Hinge i z takim półokrągłym, z półokrągłym grzbietem, co pozwala po prostu na bardzo łatwe otwieranie albumu. Album na okładce zawiera srebrną aplikację bula, jest, który jest jednocześnie shakerem, kwiatki papierowe ze sklepiku Gosi, magnolie i materiałowe zakrzywione listki zielone. Z tyłu jest prosty, zawiera tylko ozdobę sznurkiem i wiązany jest na tasiemkę, żeby nam się nie rozwalał. Już Wam pokazuję, trochę go przesunę. Już Wam pokazuję pierwszą stronę. Zdjęcia, jakie tutaj wchodzą, to różne, różniaste, czyli od tych najmniejszych po nawet trzynaście na osiemnaście. Na stronie okładkowej jest coś w rodzaju koperty. Ja będę trochę jeździła z tym albumem, żebyście mogli zobaczyć, co on zawiera.
Niestety możliwości mam, jakie mam. Maty na zdjęcia są kolorowe, więc bez problemu widać, gdzie należy wkleić zdjęcia. Tym razem zdecydowałam się na oznaczenie tych miejsc. W półstronie, w kieszonce takiej tworzącej półstronę znajdują się też maty na zdjęcia dziewięć na piętnaście i dziesięć na piętnaście i dziewięć na trzynaście oczywiście. Po otwarciu również mamy oznaczone miejsce. Zapina się na zapina się na listka i otwiera się to do góry i też tu są, też można tutaj powklejać zdjęcia. Już pokazuję Wam drugą stronę. Druga strona to są dwie koperty, przy czym one się otwierają, tworzą gate, taki gatefold, zapięcie zainspirowane z albumów Scrap Queen. Tutaj oczywiście spokojnie powchodzą zdjęcia, można powkładać zdjęcia dziewięć na trzynaście. On jest jeszcze niewyrobiony, tam coś mi haczy, muszę zobaczyć, że gdzieś się tam, no teraz już nie wsadzę. Ale musicie mi uwierzyć, że tam wchodzi. No, coś mi haczy, zaraz będę musiała sprawdzić jeszcze, bo to jak mówię, dopiero zrobiłam ten album, więc... No i tutaj oczywiście się otwiera. Zapinamy. Podnosimy do góry. Mamy miejsce. I tutaj jest kieszonka przeźroczysta i pierwszy z folderów. Oczywiście kieszonka jest na tyle duża, że spokojnie tutaj się jeszcze pomieszczą inne zdjęcia. I otwieramy.
I zobaczcie, to też, tutaj też są miejsca na zdjęcia. I pokazuję Wam drugą stronę. Tutaj mamy takie dwie małe kropeczki, dwie maty. Tutaj też i tutaj również mamy następną matę, folder na zdjęcie do, wkładany do kieszonki, też z miejscem. I jak widzicie, są takie małe kwadratowe i te małe kwadratowe miejsca to są miejsca na zdjęcia instagramowe. Proszę bardzo, one się tutaj mieszczą, to są takie miejsca dziesięć na dziesięć. No i otwieramy jeszcze w ten sposób i też mamy tutaj miejsca do wklejenia zdjęć. Następna strona. Mata na zdjęcia plus tag i waterfall. Jak widzicie, zmieści się tutaj sporo fotek. O, tak jak Wam powiedziałam, tu jest na duże zdjęcie, na trzynaście na osiemnaście. No i tutaj jak ktoś chce, może sobie również wkleić dowolnej wielkości zdjęcie. Już pokazuję. Też cała strona z przeznaczeniem na zdjęcia. W te, te, w te, w te sznurkowe, w te linowe wchodzą dziewięć na trzynaście. Bardzo ładnie to powinno wyglądać. No i oczywiście instagramowe. I mamy belly band. Belly band jest też dość duży, ale i folder, który kryje w so-, pod sobą, też jest spory. Dwie, dwie maty na e, instagramowe, na te małe zdjęcia.
Na małe i duże zdjęcie i tutaj też jest miejsce do wklejenia. Otwieramy dwie klapki i wkładamy. To jest strona zawiązywana na sznurek, żeby się nie rozleciała. Następne wiązane na, na koronkę. Tu jest mata za aplikację wkładana. Oczywiście też można zdjęcia powklejać. Dodatkowo jeszcze tutaj założyć. I tutaj zobaczcie, jest też taki belly band z kieszonką, do której wsadziłam też maty na zdjęcia i kolejny folder z takim też na zapiski można tutaj sobie tajemnicze takie miejsce włożyć. Tutaj odwiązujemy sznurkiem, otwieramy i jest następny folder na zdjęcia, tym razem zamykany na opaskę. Ściągamy opaskę i mamy kieszonkę z dwoma matami. Tutaj są już też powklejane i tu można też jest miejsce i dwie maty. I to jest chowane do, zamykane opaską i w takim boksie zamknięte.
To jeszcze jest otwierane dodatkowo. Też są miejsca, jak widzicie, na zdjęcia, na zapiski. Jest tak na zapiski. Miejsce na zdjęcia. I to jest związane na koronkę. I ostatnia strona, znaczy ostatnia karta. Już Wam trochę podnoszę. Jest też są maty na zdjęcia. Otwieramy. I tutaj są kieszenie takie w formie takiej trójkątnej. Też są. O, i tutaj też powkładane są maty. Otwieramy. Tutaj są miejsca na zdjęcia. Tutaj mamy kieszenie, gdzie też powkładałam maty. To otwieramy i tutaj też jest niepodklejone, więc też można sobie schować taga z zapiskami. Ojejku. I już Wam pokazuję ostatnią stronę. Też wiązana na kokardkę taką elastyczną. No i mamy Też kieszeń zamykaną, gdzie można schować pamiątki czy fotografie. O, tutaj jest też kieszeń, gdzie można powkładać zdjęcia. I tutaj się otwiera, tu są też na zdjęcia i tutaj mamy dwa wodospady. Pierwszy blokowany też matami na zdjęcia i drugi wiąza-, zawiązywany z kolei na pionowe i to są na dziewięć na trzynaście, jeden i drugi fold, y, waterfall są na dziewięć na trzynaście zdjęcia. I dalej otwieramy. Ojej, ale ruszam. I tutaj jest też mata. Także jak widzicie, jest dość rozbudowany, ale miejsca na zdjęcia jest tutaj bardzo dużo. No i tutaj jest kolejny, strasznie ruszam. <laughs> Tu jest kolejny belly band, za który włożyłam kolejne foldery. I drugi, tym razem jest wiązany.
O, i tu mamy następną, następne miejsce na schowanie zdjęć, pamiątek. Ja trochę to muszę dać w dół. Tutaj się otwiera do dołu i rozkłada się na kolejne, przepraszam, na kolejne zdjęcia. I w ten sposób prezentuje się cały album z najnowszej kolekcji Stamperii morskiej. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Jeżeli Wam się podobało, to bardzo proszę o łapkę w górę. I zapraszam do obejrzenia następnego mojego filmiku.